Zagadką jest już sam tytuł tej książki, który można czytać jako O albo Zero. Fiński wydawca nawet utrudnił odpowiedź na to pytanie, tworząc specjalny znak graficzny. Zagadką jest to, kto jest bohaterem tej książki, bo jest ich tu ponad setka. Zagadek jest o wiele więcej. Sprawdźmy, czy warto przeczytać powieść Miki Liukkonena, która liczy sobie prawie 1000 stron. Zacznijmy od autora. Miki Liukkonen był nazywany nadzieją fińskiej literatury. Niestety w zeszłym roku odebrał sobie życie, co ma niebagatelne znaczenie w interpretacji tej książki, bo śmierć jest tu obecna i opisana bardzo szczegółowo i dosłownie. Wszystko zaczyna się od śmierci, od śmierci Emilii Jansen, która postanawia odebrać sobie życie. Jednak dzieje się to w przedziwnych okolicznościach i ta przedziwność rozlewa się na te 900 ponad stron tej książki. To, co łączy bohaterów, to liczne nerwice, obsesje i irracjonalne zachowania. Jedni słyszą dźwięki, które wydobywają się z bakłażanów. Inni piszą książki kucharskie dla neurotyków. A jeszcze inni mają przedziwne obsesje na punkcie grzybicy stóp. Podróżując po świecie, czasie i tych przedziwnych wydarzeniach, próbujemy złapać, o co tu tak naprawdę chodzi i co łączy te dziwne wydarzenia, które dzieją się w tej książce. Jest tu sporo fizyki kwantowej, jest tu sporo innych niewytłumaczalnych zjawisk. Czy warto sięgnąć po tę książkę? Wydaje mi się, że tak. Ja po tej książce jestem nawet gotowy przeczytać Ulyssesa. To była niesamowita przygoda móc obcować z tą książką. Jeśli szukacie prawdziwego czytelniczego wyzwania, to sięgnijcie po książkę Miki Liukkonena.